Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego inni zarabiają na Vinted tysiące złotych miesięcznie, a ty nie jesteś w stanie przebić bariery tysiąc, dwa tysiące złotych? Masz produkty, wystawiasz ogłoszenia, czekasz, no i sprzedaż po prostu stoi w miejscu. Wkurzające, prawda? Myślisz, że może masz pecha, albo że Vinted już się skończyło, ale powiem Ci taką smutną prawdę, to nie jest pech. Prawda jest taka, że większość ludzi działa na Vinted po prostu chaotycznie, wrzuca losowe produkty, ustawiają ceny na oko i liczą, że jakoś to będzie. I właśnie dlatego ich sprzedaż nie rośnie, stoi w miejscu albo wręcz spada. Zacznijmy od podstaw. Dlaczego nie zarabiasz tyle, ile byś chciał zarabiać? Pierwsze i najważniejsze, nie masz strategii. Wystawiasz produkty losowo, bez przemyślenia. To jak granie w totolotka z nadzieją, że może się uda, a może się nie uda. Ci, którzy zarabiają tysiące złotych miesięcznie, nie działają przypadkowo. Mają strategię, wiedzą, co sprzedawać, jak prezentować oferty i jak prowadzić rozmowy z klientami. Po drugie, twoja szafa nie wygląda profesjonalnie. No, ludzie kupują oczami. Jeśli masz słabe zdjęcia, słabe opisy, nieprzemyślane ceny, słaby opis szafy, to nawet najlepsze produkty się nie będą sprzedawać tak, jak powinny. Zdjęcia powinny być wyraźne, jasne, estetyczne. Opisy powinny zawierać konkretne informacje, rozmiar, stan, markę, wymiary, słowa kluczowe i hasztagi. Ceny powinny być ustawione strategicznie, nie za niskie, ale nie za wysokie, a jednocześnie tak, żebyśmy mieli jakąś tutaj możliwość negocjacji. No i kolejny punkt, nie rozumiesz, jak działa Vinted. Vinted to nie jest jakaś magiczna platforma, gdzie wszystko się samo wystawi, wystarczy to po prostu wystawić. To jest algorytm. Jeśli nie rozumiesz, jak działa Vinted, to twoje ogłoszenia lądują na samym końcu wyszukiwania i nikt ich nawet nie widzi, nie mówiąc już o zakupie. No i brak konsekwencji. Sprzedawanie na Vinted to nie tylko wrzucanie kilku ofert i czekanie na cud. To proces. Jeśli chcesz zarabiać poważne pieniądze, musisz to traktować jako biznes. Spójrz na najlepszych sprzedawców. Oni codziennie pracują nad swoimi ofertami, testują różne strategie, analizują, co działa najlepiej i dlatego osiągają efekty. Jeśli chcesz wiedzieć, jak to robić, zaobserwuj mnie i sprawdź inne moje filmy.